Witamy serdecznie wszystkich kolegów, koleżanki. No, prosiliście mnie, więc jestem i pokażę, od kogo w tym roku nabyłem ptaki. A tak jak wspominałem wcześniej, jest to wybitny hodowca. Za chwilę nam tu się przedstawi i pokrótce opowiemy, jak to u niego wygląda, jak długo lotuje i jakie ma wyniki. Może niech najpierw kolega Piotrek się przedstawi.
Nazywam się Piotr Płuciennik, lotuję w oddziale Zduńska Wola, w sekcji Zduńska Wola. Hodowców ogólnie u nas będzie około 100 w oddziale, 50 chyba w sekcji, około 50 jakoś. No i tak to wszystko wygląda. Gołębiami zajmuje się siostra, mnie nie ma na co dzień, także dzisiaj odwiedził mnie kolega Daniel. Pokażemy gołębie, pochwalę się wynikami, no bo w tym roku to myślę, że zrobiłem porządną robotę. Znaczy zrobiłem, chyba zrobiła siostra raczej, no ale ja tylko jestem tu od sprzątania na weekendy, jak przyjeżdżam, to ino sprzątam gołębniki, ale wiadomo, że na telefonie człowiek więcej jest jak tam w pracy, no ale wiadomo, że coś za coś.
No już nie. Siostra plan ma ułożony, realizuje idealnie.
Tak, siostra, dokładnie, karmę ma namieszaną, Jak jest słabsze z wiatrem, to wiadomo, że tam doda diety, żeby to rozciączyć karmę, bo jak tak to jest zawsze i mieszam mocną, a ona albo ujmuje tej mocniejszej, albo dodaje dietę. Także jest tak wszystko wymieszane i podzielone, że jak coś to tak, to tak i tak to wszystko wygląda. No i pochwalę się w tym roku tymi wynikami, no bo wiadomo, w tamtym roku miałem super wyniki, ale w tym roku potwierdziłem, że można, marzenia się spełniają gołębiami. W tym roku wygrałem w oddziale praktycznie wszystko, no wszystko chyba w oddziale, nie?
To pozwól, że może ja przeczytam, bo ja się tu przygotowałem na to wszystko. I teraz tak, w oddziale, bo o sekcji to nie mówimy, bo sekcję to wygrałeś po prostu wszystko i tyle. Jeżeli chodzi o oddział, z całości gołębi dorosłych pierwsze miejsce. W typowanych mistrz. Kategoria A pierwsze miejsce. Kategoria B drugie miejsce.
Drugie.
Kategoria C mistrz. Kategoria D mistrz. Kategoria GMP mistrz. W lotach gołębi rocznych drugi wicemistrz, czyli trzecie miejsce.
Trzecie miejsce. No i pochwalmy się, z Brukseli zająłem trzecie miejsce w oddziale.
Z Brukseli trzecie, ale ja tu jeszcze nie skończyłem, bo jeszcze Intermistrzostwo i dodatkowo w okręgu
Też mistrz. No, zająłem też mistrzostwo w okręgu i mało tego, w okręgu wygrałem trzeciego lotnika mam i trzecie miejsce w kategorii D.
D.
Także trzeciego i czwartego lotnika w kategorii A, także jest z czego się cieszyć. No i potwierdziły gołębie, że nie są, że w jeden rok się uda, na drugi rok się nie uda, że gołębie nie latają. A tutaj, o jak w 16 zacząłem pierwszy rok, w 16 już byłem czwarty w oddziale na młodych. Też mi dużo nie brakowało, w sekcji pierwszy. W 17 na młodych już wygrałem wszystko, w 18 to już trochę gorzej tam było na młodych, no bo wiadomo, jak człowieka nie ma, przy młodych gołębiach trzeba więcej chodzić, dlatego w tym roku czy w zeszłym roku, jak mnie nie ma, ja też, jak wiem, że cały rok chodziła przy tych starych gołębiach, a przy młodych jeszcze trzeba więcej chodzić, no bo tu zdrowie to jest najważniejsze, bo jak młode, wiadomo, że wszystkie choroby zaraz łapią i koniec. No i tak to wygląda, że teraz na młodych nie wygrywam, no ale i tak 37 zacząłem, 32 skończyłem, mam drugiego i trzeciego lotnika, no już lepiej sobie nie mogłem wymarzyć, a tym bardziej, że mnie nie ma. No, na ostatni lot, co byłem tydzień czasu, co sam gołębie przygotowywałem, a tak to wszystko siostra robi, a tym bardziej do pracy poszła, nie ma czasu, córka siostry się zajmowała tymi gołębiami, no i trzeci lot nakarmiła mi też te gołębie przed lotem, bo lot przełożyły na piątek, no i był słabszy lot, no ale mogę się pochwalić, po pierwszym, drugi lot byłem na pierwszy w sekcji, a nie mówię, w sekcji też jest dużo, ci co wygrali w tym roku na młodych to są z mojej sekcji i mieli po 100 gołębi, ja miałem 30 gołębi. Też pokazały, że nie, że tylko jeden, drugi siadał, siadło mi nawet 5 gołębi czy ileś, że fajnie, jeden za drugim. No i na ostatnim locie też potwierdziły, nie, że siadły w minutę, miałem serię 5 gołębi i z 30, nie trzeba tam 100 czy 150 hodować, nie? No i tak to wszystko wygląda.
No, ale mówię, że tu jest dużo zasługa siostry. Siostra tutaj chodzi.
Tutaj właśnie tak, tu myślę, że przede wszystkim trzeba też zauważyć, że siostra, jakby nie patrzeć, wciąga się w to coraz bardziej i naprawdę łapie do tego bakcyla i czuje tą rywalizację tak samo jak my na co dzień.
Tak. I cieszy się, no. I cieszy się, nie?
Cieszy się z tego, jak właśnie, czy gołębie siadają czołowo, czy wygrywają i tak dalej, i tak dalej.
Tak. I przychodzi lot i ona pierwsza już tam czeka przy gołębniku, bo te pierwsze szpicowe gołębie to ona zawsze, nie? Jeszcze ten jej pupil, jak jest siad, co już nie powinienem go wkładać, to zaraz dostałem opieprz, nie? To czwarty czy piąty lot był, ona znowu żeś go włożył, nie?
<laughs> Tak, tak. Tak, pupil jest tutaj na tej wstawce na początku, którą nagrałem.
No. Tak.
Jest pokazany, jak skacze Piotrkowi nawet i po głowie i tak dalej. Nie, to jest gołąb wyjątkowy, no i chyba Piotrek już naprawdę nie możesz go wkładać, bo siostra może naprawdę się obrazić w końcu.
Tak. No, super. A mało tego, to jest brat najlepszego lotnika w kategorii A, nie?
Tak, i tu właśnie jeszcze, bo powiedzieliśmy o tych wynikach w kategoriach i tak dalej, ale tu jeszcze przede wszystkim warto podkreślić lotniki, jakie masz.
Lotniki, nie? Możesz powiedzieć tam, Daniel, bo
I tu mogę powiedzieć teraz, bo ja akurat mam ściągi. Najlepszy lotnik, dorosły samiec.
trzy pierwsze w A chyba są, nie?
Na razie chodzi o te no, dorosłe samce, więc masz najlepszego lotnika, masz piątego lotnika samca i dziewiątego lotnika samca.
Aha. Tak, w oddziale, nie?
Jeżeli chodzi o samice najlepsze, masz czwartą lotniczkę. Później przechodzimy do kategorii i w kategorii A to jest w ogóle deklasacja. Trzy najlepsze lotniki są twoje.
Super.
W kategorii B dwa najlepsze lotniki są twoje. W kategorii C piąty lotnik jest twój. I to jeszcze też trzeba podkreślić, że to jest samica, która jest druga w B, druga w A i jednocześnie piąta w C.
Druga W A.
To jest gołąb, fenomen.
No, super samica.
I później jeszcze w kategorii maraton dwa najlepsze lotniki również twoje, w tym najlepszy jest ten, który jest najlepszym lotnikiem oddziału, ten 8881. Więc czego więcej chcieć? W kategorii młode, gdzie mówisz sam, na młode już tak się nie przykładasz, po prostu zależy ci na tym, żeby te gołębie po prostu przeleciały program.
Tak. No bo nie ma mnie.
One mają się odwdzięczyć później jako dorosłe.
Ale mnie nie ma. Jak ja bym był, miał wolne, to ja wiadomo, żebym więcej młodych zostawił i też bym szedł tam do końca, ale tak, ale tak jak one przez całe loty, te młode, to może nie wiem, czy by 20 razy włożyłem, przez całe loty i przez treningi.
Czy bardziej potrenował? Mhm.
To jak siostra nie miała, to jej wywoziła 10 km czy ileś, no ale ważne, że były, nie? O to mi chodziło, żeby nie tylko koło domu latały, nie?
Dokładnie.
Ale no nie mogę inaczej, no jak nie ma czasu, no to co ma zrobić, kurczę, no. Tak?
Ale nie przeszkadza im to na pewno w lotach dorosłych, z tego co widzę, nie?
Tak, no już miałem 17 tych rocznych gołębi i zostałem trzecie miejsce w rocznych w oddziale. Wystarczy? Wystarczy. Nie trzeba mieć, niektórzy miały po 80, po 60.
Wystarczy.
Ale no mówię, jest materiał, no mówię, no z tą opieką no jest trochę gorzej, no bo to nie mam je, a gołębie trzeba dojrzeć, zobaczyć, no każdy wie o tym, że jak się znasz, to zobaczysz, siostra się nie zna, ona gołąb jak gołąb, nie?
Coś, co mnie właśnie tutaj u Ciebie, co mi się podoba, aczkolwiek myślę, że dlatego też te gołębie tak lecą. Ten styl, w jaki wylotujecie, czyli po prostu gołębie na dystansach od 100 do 500, to praktycznie leci wszystko, co jest.
Tak, a to dlatego, bo jak mnie nie ma, siostra ładuje gołębie, ona ładuje wszystko, co ma tipesy. Wiadomo, że te na maraton, no to ja już i mówię, które gołębie ma wziąć, ale normalnie od 100 do 500 lecą wszystkie i roczne. W tym roku te roczne były na wszystkich 500. Wiadomo, że konkursów nie połapały, ale one przeleciały mi wszystko.
I u Ciebie jest nieważne, czy jak pogoda jest taka, czy taka, nie ma oszczędzania gołębi rocznych.
Dokładnie, dokładnie. Może jak ja bym był, to ja bym je oszczędził, ale jak mnie nie ma, to ja też siostra nie ma czasu, że o, tego zostawić, tego, tego nie. Ona ładuje wszystko do kosza, a mało tego, że jeszcze przychodzą w tygodniu gołębie, ona ich nie widzi i też je wkłada. Jeszcze była taka historia, że gościu przysłał w czwartek chyba ze Śląska gołębia, siostra go w piątek załadowała i w sobotę poszedł na lot. Przyleciał gołąbie, patrzył na półkę, nie może podfrunąć. Sprawdzam numer, a to jest ten gołąb, co go przysłał, ale wrócił i ta samica jest do tej pory, nie?
I to jest właśnie to, że przez to się też tak wyselekcjonowało to stado, że one naprawdę i bardzo mało ich ginie.
Tak. No w tym roku zgubiłem 13 gołębi, nie?
13 gołębi dorosłych,
7 rocznych, 7 rocznych, a 6, no 6 super dorosłych, 3 super dorosłych, dobre gołębie. Mam nadzieję, że te gołębie wrócą, bo to z 16 roku 7, ale super gołębie zginęły, nie?
no ale to też podkreślmy, jakie były...
I to na ostatnim locie, to na cały program zrobiły, a na ostatniej 500 te gołębie nie przyszły, nie?
O, to już jest ból.
No, to już jest ból, naprawdę, ale liczę cały czas w sercu, że te gołębie wrócą, bo naprawdę dobre gołębie, nie? Co mi tyle dobrej roboty zrobiły, a na ostatnim locie co inne poprzychodziły. No i też cały program starych gołębi mnie nie było, siostra cały czas. Na ostatni lot poszła siostra do pracy, powiedziała, że ona już nie będzie miała jak chodzić. Wziąłem sobie wolne, sam przygotowałem gołębie i super, bo mi się odwdzięczyły po całym sezonie ciężkim. 5 pierwszych gołębi na gołębniku, 5 typowanych i to Intermistrzostwo GMP i wszystko mi zamkły w 5 lotach. No i potwierdził się drugi i pierwszy i drugi gołąb to jest z kategorii A i B. To siadły te dwa pierwsze gołębie. Pierwszy ten samiec siadł 50, 30, 5, 41, a druga samica 59, 65. Te dwa gołębie, które mi tu od razu potwierdziły. No, jak człowiek w powietrzu widzi kolorowe swoje gołębie, to się serce cieszy, nie? Tak, to jest super, nie?
I to jest właśnie to, co mi jeszcze wtedy powiedziałeś, że one wróciły z lotu też jako pierwsze, z tego ostatniego, dwa najlepsze lotniki i jeszcze co najlepsze, że się razem sparowały.
No i razem się sparowały, no. To jeszcze razem się... I to też, no.
I tu się akurat ja cieszę w tym momencie, bo akurat z tej pary mam u siebie dwa młode.
Tak, Daniel dostał fajne gołębie.
No ja to jestem w ogóle zachwycony tymi młodymi, bo
No, ja sobie zostawiłem z lęgu, a Daniel wziął jajka.
I ma też super. Widział moje, mówi, że jeszcze jego ładniejsze niż moje. Ale niech sobie ma, no.
Tak, no to mi się podoba. No tutaj właśnie mówię. Widać u ciebie widać szczerość.
Nieważne.
Znamy się w sumie praktycznie od początku, jak zacząłeś lotować, bo to już ładnych parę lat.
No już, no bo obliczałeś nam, nie?
Ja wam wtedy liczyłem, bo byłem obliczeniowcem. Później mieliśmy tą przygodę z młodymi.
A, i no, u Daniela weszły moje 2 czy 3 gołębie wtedy, nie?
Dwa wtedy, no.
No. No ten ciemny, co go dzisiaj widziałeś, to był jeden z tych gołębi, taki wielki.
Tak, tak. I drugi był czerwony, a czerwony miał pecha niestety.
A czerwonego jaszcząb zjadł. Ale super też, on z jednego lotu mi siadł pierwszy. No i też dwa gołębie mi Daniel oddał, dlatego też mam szacunek dla niego. Oddał gołębie, odwdzięczyłem mu się za to, nie, że inni złapią, to ci nie oddadzą. Jestem też takiego zdania. Jeden kolega, pamiętam, oddał mi gołębia, też dobrego, pamiętam, takiego 35 chyba 25. Oddał mi go i dałem mu z moich czerwonych płowego młodego w prezencie. Siadł mu, nigdy nie wygrywał. Siadł mu pierwszy, dwa razy trzeci, mówi, że nigdy, nigdy takiego gołębia nie miał. I za rok od rozpłodu wrzucił, nie? Siadł mu pierwszy, dwa razy na sekcję choćby, ale nigdy takiego nie miał wyniku, że na pierwszy lot, drugi, trzeci mu siada pierwszy gołąb, który dostał w prezencie. No.
I tu właśnie może przejdźmy do tego, jakie te gołębie u ciebie najlepiej latają. Skąd ty te gołębie nabywasz? Jaka jest ta twoja podstawowa linia? Wiadomo, tu musimy podkreślić od początku. Ty nie patrzysz na rodowody.
Nie, no ja mam w domu dwa rodowody i to każdemu mówię, jak w tym roku też dużo ludzi zabrało młode gołębie, mówię, że ja rodowodów nie robię, bo nie mam czasu. Niech gołębie się wykazują, a nie kartki papieru. Będą latały, to no, mogę mu powiedzieć, że z tych gołębi czy z tych, a gołębie są oparte na czerwonych od Roberta, to są taka u mnie, 90% to są te czerwone, dołożone szelensy z pistoleta od Arka, z pałki dołożone, z paszki dołożone, no i teraz te DV-y, co pościągałem z tych Jansenów gołębi. No i teraz mi tu kolega podarował, mam nadzieję, że też szczerze, że się coś pokaże fajnego, no też postaram się dołożyć dobre gołębie z tych moich czerwonych dołożę.
Zdecydowanie szczerze.
Mam nadzieję, że sobie tam uchowam, nikomu nie sprzedam tych gołębi, sobie uchowam, żeby wypróbować. No i tak to będzie wyglądało. Cieszę się, bo naprawdę marzenia się spełniają. Nigdy sobie nie wymarzyłem lepszych lotów gołębi, bo tu niektórzy latają tyle lat, chodzi tyle osób przy gołębiach, a tutaj jedna osoba w tygodniu jeszcze, wiadomo, ona nie ma czasu. Rano otworzy, jedzie dzieci wywieźć, gołębie to same obloty robią. Przyjeżdża, wpuszcza samicę, wpuszcza samce i tak to wygląda. Nie ma że jakiejś tam filozofii, jakieś tam pokazywanie samic, samców. Taki kolega z Niemiec powiedział mi tak, jak miałem dużo wtedy gołębi rocznych w 18 roku, mówi: Piotrek, słuchaj, masz dużo gołębi, wcześniej ten, no jak miałem tego opiekuna, to mi pokazywał samice, nie ma tyle czasu, prostotą, prostotą jak najkomplikacji gołębiem. Siostrę nauczyłem przed wywożeniem gołębi, otwiera samcom cele, na 20 minut ona sobie łapie samiczki, samce są nauczone, jak są cele otworzone, one wiedzą, że idą na lot albo na trening, że jak wracają, wracają samice, z samicami są. I tak jest zrobione na każdy trening, czy idą na lot, Otworzy im, nawet jak jest w sobotę lot, otworzy im tam z godzinę wcześniej przed wkładaniem. Te gołębie już się radują w półkach, one już wiedzą, że siedzą w celach, nie trzeba ich ganiać, bo później sobie do kosza łapiesz z półek.
Dla niej jest to też wielkie ułatwienie. Nie ukrywajmy, ty prowadzisz te gołębie też bardzo pod tym kątem, żeby dla niej było też łatwiej.
Tak, tak. Prostotą. W ogóle, żeby było proste, nie? Bo tak mnie wszyscy nauczyli, żeby prostotą taką, nie że jakieś komplikacje.
Tak.
No, to jest moja cała opiekunka. No i tak to wszystko wygląda, nie? Ale mówię, że no super i gołębie mówię, że nie, że jeden rok czy drugi, no bo jak od 16 zacząłem na młodych, no to od początku, no w 17 jeszcze nie miałem, to po 4 lotach na tymi rocznymi chyba byłem piątym rocznymi, to żebym po 4 lotach się wycofał, nie? Ale też biłem, już miałem pierwsze dyplomy, 4 pierwsze z jednego lotu miałem, z pierwszego lotu z Rawicza miałem 4 pierwsze gołębie, nie?
Mhm. Widać, że te gołębie tutaj, one same w sobie pokazują tą też klasę, jakie one faktycznie są. Nie ma tutaj gołębi z przypadku.
No zresztą sam widziałeś, no jak zapisz, to jest prawie 1 w 1, nie?
No, przeglądam. Ja lubię tu przyjeżdżać właśnie, jak to ja mówię, pomacać sobie te gołębie, bo naprawdę są fantastyczne, nie?
Orły takie, że no, że fajne gołębie i to nie, że jakieś tam kolorowe, że nie latają, tam wszystko.
No w tym roku pokazałeś kolorowymi, że...
No bo sprzedawałem siwe czy nakrapiane sprzedawałem, a kolorowego z pary do siebie. I jak latały na niebie, to jak papugi fajnie wyglądało, nie? No i koledzy się śmiali na wkładaniu, o, papugi przywiózł. No ale i papugami można sobie polatać, nie?
Nie, no to jak tutaj widać, mówię, ja jak od ciebie te ptaki przywiozłem, mój tata też zastanawiał się, co ty nawiozłeś.
No, ale mówisz, że takiego kolorowego pstrego, co wziąłeś, mówisz, że taką budowę, że nie?
Tak, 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 to był malutki, tata go teraz wziął do rozpłodu, gdzie go tam zawiozłem. No, oczy zrobił duże.
No właśnie, no mam nadzieję, że też uchowasz sobie i będziesz się tak cieszył jak ja, no bo mówię, że jak to jeden kolega mi powiedział, jak się dobro daje, dobro się zbiera, nie? W tym roku też sprzedałem dużo młodych i cieszę się, bo dużo ludzi wydzwania i mi dziękują. Nawet w sekcjach pozdobywały te pierwsze nagrody. I drugie, i trzecie. Chyba dwóch tylko w oddziale miał, ale najlepiej, bo najmłodzi hodowcy zawsze dzwonią, no bo ja mam krótki staż, to każdy chce, wiesz, żeby od początku też i też dziękują mi, że takie gołębie im dałem i też bez rodowodów.
Mhm.
Na początku się bały, a teraz mówią, chłopie, kurczę, ty żeś nam dał bez rodowodu, latają gołębie, a my z rodowodami płaciły po tysiące za gołębie i nie ma rezultatów, tych gołębi nie ma, mówi, kartki pozostawały. Nie, dlatego mówię, ja też nie patrzę na żadne rodowody. Gołąb musi latać, pokazać. Ja mogę powiedzieć, że z czerwonych, ja to mam większość pokrzyżowane gołębie, nie? Dlatego też tutaj patrzę, żeby był uniwersalny gołąb, bo jak mnie nie ma, to siostra ładuje wszystko, nie, że do 300. Nawet te spałki gołębi też do 500, w tym roku te 500 mi super siadały, nie? 500 mi super siadały te gołębie. No dałem je na maraton i tu żem źle zrobił, no ale to człowiek się uczy całe życie na błędach.
No te maratony też mieliśmy ciężkie w tym roku wyjątkowo.
Tak. I gołębie wróciły mi wszystkie te szybkie gołębie, ale już nie w konkursie, nie? I już załamały się, nie?
Tak, tak.
Już później tak nie robiły, nie?
Nie no, to jednak co mówię, jakbyś był, na pewno byłoby troszeczkę inaczej. Troszkę byłoby tam, może zaoszczędzę, albo właśnie tu masz rację, że
Albo bym przedobrzył, albo bym przedobrzył. Albo bym przedobrzył, bo ja wiem, że jak jestem, ach, to może się to da, to się to da, a to nie tędy droga, wszystko.
nie widzisz ich, może też spokojniej podchodzisz do tego, nie?
Tak, tak, bo siostra też nie ma litości, ładuje wszystkie do kosza, idą, no i też tam mówię, najlepsze jest z typowanymi, no bo jak siostra się nie zna, chłopaki się tam śmiały, ona sobie mazakiem pozaznaczała na głowie i z klatki, cyk, cyk. To ci hodowcy patrzyli, nie wiedzieli, co się dzieje, że ona od strzału wyciągała typowane gołębie, nie? Też tak fajnie, ona mazakiem kropki im narobiła na głowie i niektóre to, póki się nie spiżyły, też wymazane głowy miały na różowo, nie? No ale mówię, że też sobie radzi, nie? Też sobie radzi.
Nie no, to trzeba przyznać, że tutaj pokazujesz, że można prostotą, w prosty sposób naprawdę zrobić bardzo fajne wyniki.
O, to jest podstawa. Tak.
Oddział bardzo duży, znaczy bardzo duży.
Jak z hodowcy, nie?
Jak na nasze tutaj warunki w centralnej Polsce jest to duży oddział.
I też dobrzy hodowcy, nie będę tam mówił, jacy hodowcy, bo można kogoś ominąć, ale naprawdę dobrzy hodowcy i młodzi hodowcy są naprawdę dobrzy.
Bardzo dobrzy hodowcy. Są hodowcy, którzy są i na Spartakiadach się pokazywali, i w Mistrzostwach Polski są, więc naprawdę, czy w okręgu tutaj też latają wybitni hodowcy.
Tak, tak. Dokładnie. Dokładnie.
Więc naprawdę, naprawdę
Dlatego też cieszę się i cieszę się, marzenia się spełniają, bo to naprawdę nigdy sobie nie wymarzyłem lepszych wyników jak w tym roku. Od początku leciały te loty, te gołębie, ale nie marzyłem, że wygram to wszystko, bo tam prowadziłem, cały czas mnie gonili i jeden chyba z typowanych raz mi te gołębie z wiatrem przestrzeliły i wtedy, żem trochę tam spadł, całkiem inne gołębie siadły, ale później już, ja to lubię właśnie takie ciężkie loty, że gołębie nie, że z wiatrem se przelecą i wtedy wiadomo, te z wiatrem to nie lubię lotów, bo to wtedy nie gołąb nie leci, to jest wiatr. Jak trafi w punkt, to jest super, a jak nie trafi, to jest pozamiatane. A ino jest pod wiatr, ciężki, wtedy pokazują gołębie się, charakter, no i przygotowanie, nie? Bo jak ich nie przygotujesz, to wiadomo, no nic z tego nie będzie, nie? Ale mówię, że te loty mi najbardziej wychodzą, oczywiście to jest zasługa Arka, nie? Bo to Arek mi tą wiedzę przekazał, za to też mu dziękuję, bo tutaj naprawdę te wyniki, wszystko to są, to jest duża zasługa, no i tego kolegi z Niemiec, bo też mi dużo podpowiada. Dlatego też tam koledzy się pytają, co wiem, co się pytają, zadzwonią, to też im powiem, bo to mówię, że to nie jest nic do ukrycia. Niech się każdy cieszy tak jak ja się cieszę, a mówię, że tak jak mi kolega powiedział, jak się dobro daje, dobro się zbiera i to jest naprawdę taka święta prawda. Dałem też dużo dobrych gołębi, mówię, że chłopaki się cieszą i niech się cieszą i też zawsze dzwonią pretensje, że Danielowi dałem gołębie, że Daniel tak blisko oddziału mojego jeszcze będzie lotował. Niech się cieszy, niech wygrywa. To jest dzisiaj, ja wygrałem za drugi rok, może on wygra, może za trzeci znowu ja, może kto inny. To jest loteria, no jak są gołębie dobre, chodzi przy tych gołębiach też mu się jakaś nagroda należy, nie, że jeden cały czas będzie wygrywał. No podarowałem mu, niech sobie uchowa dobre gołębie, niech mu latają i mówię, niech się cieszy tak samo jak i ja, nie? I to tak wszystko wygląda.
Myślę, że mówię, tą pierwszą część zakończymy w ten sposób. Przedstawiliśmy tutaj wyniki. Tak jak mówię, możecie sobie cofnąć, jeszcze raz wysłuchać, bo naprawdę od słowa mistrz to aż jakbym się zaciął. Non stop tylko mistrz i mistrz, aż nudny ten film się robi. <laughs> Ale naprawdę fantastyczne wyniki. W zeszłym roku miałeś super, ale w tym roku to już to wszystko się dopięło całkowicie.
No, w tym roku.
Miejmy nadzieję, że kolejne będą jeszcze, jeszcze lepsze.
No już chyba teraz to sobie można w rejonie, jeszcze nie mam żadnej nagrody.
Jeszcze tam.
Dyplomy, no dyplomy są, ale marzenia się spełniają, może kiedyś się doczeka.
Na razie jeszcze tam można już uderzać?
<laughs>
Pewnie, że tak. Myślę, że tyle. Pod filmem oczywiście podam numer do Piotrka, bo Piotrek pracuje za granicą, tak, więc czasu ma dużo po pracy.
No
Więc myślę, że
jak będę mógł, to dzwonię, a jak tam będę w pracy czy coś, no to wiadomo, nie?
on, mówię, bardzo chętnie czy odbierze, czy porozmawia, czy doradzi, ile będzie mógł.
Tak, co mogłem, to powiedziałem kolegom, bo wzięły gołębie, to wiadomo, że też trzeba ich poprowadzić, czy tam jak... Ale mówię, że nawet jeden kolega, który nie moimi gołębiami, tylko młode wziął w tym roku, pomogłem mu poprowadzić gołębie, wygrał pierwszy, był w stypowanych w oddziale, drugi, trzeci chyba z całości. No i nie moimi gołębiami, wystarczyło go poprowadzić, co nigdy nie miał wyników. Mówi, że to jest to, jak wiesz co dać. I to jest najważniejsze, że jak gołąb potrzebuje tego białka, trzeba go odbudować. Potrzebuje, żeby jakieś drogi oddechowe czy coś też trzeba. Nie, że wszystko na kupę mu ładujesz, a później oczekujesz Bóg wie czego, nie? Że jak trzeba to dać, to trzeba to dać, nie, że przeszkadzać mu. Że jak wróci z lotu, czego odbudować, dać mu trochę chwilę, żeby ten nie, że obloty zaraz ganiają, rzucają czymś tam, że mają latać jeszcze tyle. To nie o to chodzi. No czego odbudować, później stopniowo, stopniowo i później się odwdzięczy. Przychodzi lot i patrzysz na niebie, kolorowe siadają, serce się cieszy. To jest najważniejsze.
I tyle, myślę, w tej pierwszej części, gdzie przedstawiliśmy,
No i pozdrawiam wszystkich tam kolegów, hodowczyni, no i życzę im też takich sukcesów jak ja mam, czy może lepszych nawet, no ale na początek to wystarczy to, co jest. Także wszystkiego dobrego.
a w drugiej części przedstawimy Piotrka gołębie, wejdziemy do gołębnika, pokażemy, jak one wyglądają. I tyle. Do zobaczenia i oglądajcie kolejny filmik, który zaraz za moment się również ukaże i przedstawimy, jak te ptaki u Piotrka wyglądają. Pozdrawiamy.